Witam Was serdecznie już w drugim odcinku mojego projektu. Pewnie widzieliście mój poprzedni odcinek. Dzięki. Hmm. <laughs> Dobra, koniec tej zabawy. W ostatnim czasie przeczytałem jakiś mm, artykuł na temat y, tego, jak się trzyma gitarę. Y, To będzie jeden dzisiejszy temat oraz pokażę Wam, co Rocksmith może zaproponować nam y, w kwestii nauki, takiej początkowej. Dobra, gdzie jest moja gitara? Dobrze, już mam moją gitarę. Po pierwsze chciałbym zaakcentować, że nie jestem jakimś profesjonalistą i nie, nie, nie aspiruję, żeby ktoś się uczył z tych filmów, tylko no chciałbym coś takiego wtrącić. Może, nie wiem, może to jest dobrze, może źle. Dobra, w każdym razie. Tak, pierwszą ważną kwestią jest to, żeby gitara nie kładła się na nas, więc yy, absolutnie siedzenie w ten sposób odpada i, mm, i, i, i tyle. Po prostu. Yy, też nie powinna ani być za wysoko, ani za nisko. Po prostu, nie wiem, w ten sposób, troszkę pod kątem do widza. Mm. Tak, tak. Są jeszcze dwa inne sposoby, których nie będę opisywać, bo trzeba mieć pewien element tutaj, którego nie mam, i jakiś element tutaj. No w każdym razie to ta tak wygląda. Yy, dobrze. Następną ważną kwestią jest to, by yy, nie trzymać, a to już głównie do, chodzi o gryf, żeby nie trzymać kciuka gdzieś w tej pozycji. Po prostu, żeby kciuk powinien opierać się o tylnią część gryfu, żeby mocno, żeby móc mocno dociskać struny. Nie wiem, w ten sposób. Um, nie wiem, jak to pokazać. O, że tak. O. Można w ten sposób teraz mo- dużo mocniej dociskać struny. Tak.
I, i to jest w zasadzie tyle, czego się nowego dowiedziałem. Mm, tak, przyznaję się, dużo nad tym nie siedziałem, ale no trzeba jakoś dawkować wiedzę, nie wszystko naraz. Dobra, to zaczynamy. Dobrze, oj. Dobrze, witam was już po króciutkiej przerwie. Miałem jakiś tam problem z kablem do gitary. Od czego tutaj zacząć? O, może od tych gier. Dobrze, zacznijmy, zaczniemy od tego. W sumie tylko to odblokowałem przez tryb kariery. Wiecie. E, tak, gra polega na tym, znaczy jej zadanie to y, przyzwyczajenie nas do odpowiednich progów, gdzie który się znajduje. Może pokażę na przykładzie. Będzie adekwatnie. Oczywiście. No, dawaj. Dobra. Mhm. Ty, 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 ty. No, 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 no. Dobrze. Tyk. A, tak.
Three, two, one. Game start. Five in a row. Ten in a row. Fifteen in a row. Twenty in a row. Level five. Level six. Fifteen in a row. Miss. Level eight. Miss.
Five in a row. Ten seconds remain. Miss. Ten seconds remain. Five in a row. Ten seconds remain. Ten in a row. Ten seconds remain. Five in a row. Ten seconds remain. Miss. Five, four, three, two, one. Time up.
Wystarczy na dziś tych kaczuszek. Yy, teraz pokażę wam dział technik, tak zwanych. Yy, tutaj. Mamy tutaj spis wszystkich technik gitarowych. Yy. Oczywiście najtrudniejsze chwyty barowe, coś tam, bla bla bla. Yy, pokażmy to, to najlepiej idzie. Tak, yy, cały motyw polega na tym, że... Oj. Yy, cały motyw polega na tym, że na początku dostajemy filmik yy, pokazujący daną technikę. Następnie mamy krótki sprawdzian, yy, czy nam dobrze idzie i kończymy małym testem. Tak więc...
To another is called shifting. Place one finger on each of the four frets highlighted in the anchor zone on screen. When the anchor zone moves into place, move your fingers to match the position. With practice, you can quickly move your hand to the new anchor zone and be ready to play the upcoming notes. Try shifting your hands to play the notes in the upcoming anchor zones. Great job!
Tink.
You're now ready to play the full technique challenge.
Dobra, teraz mamy pełen, pełen test. No, teraz? Czy jeszcze za chwilę? Tak, teraz już będzie. Mm. <laughs> No to co, pogramy sobie chwilkę.
No dobrze, to już się z wami żegnam na dzisiaj. Zapraszam do... Coś tam. Na razie. Mm. No. No idźcie sobie. Pa. Out. A może tutaj klikniecie? No gdzieś tu. O, kabel. U. Cześć.